Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej seryjce, którą jest, moi drodzy, Call of Duty jedyneczka, moi drodzy, czyli tak jest najstarsza z części, bo 2003 rok, jeśli się nie mylę. I no cóż, no ogrywaliśmy ją sobie już na live'ie, ale i miałem też ponagrywane tam, żeby to zrobić pod
All right, listen up. Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today.
platynkę, ale wiecie co, no problem był taki, że
Before starting the obstacle course, read each of these important signs.
no, co by nie mówić, tam przechodziliśmy na weteranie i było dużo ginięcia i wczytywania i myślę, że to byłoby niezachęcające do oglądania, także sobie po prostu zagramy jeszcze raz na poziomie regularnym, żebyśmy sobie nie musieli cierpieć.
Do what they tell you.
No i cóż, no, wypełnijmy tutaj obiektywy, które nam
Good. Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted.
rozkazują robić.
In addition, the location of your current objective is marked
A jak widzicie, no wiadomo, takie proste, najprostsze szkolenie tutaj, nie? I zaczynamy oczywiście od kampanii amerykańskiej, potem brytyjska i rosyjska. W kodzie 2 na przykład jest na odwrót, no ale to nieważne, do koda 2 dojdziemy, bo jest już nagrany, także na szczęście.
with a star on your compass. As you approach your current objective, the star will move toward the center of your compass.
I cóż,
Approach your current objective. That's it. Close enough.
oczywiście zachęcam do zostawienia lajkensa i subskrypcji, jeśli wam się spodoba, tutaj jeśli lubicie koda oczywiście.
You will notice that objective is checked off and you now have a new one. All right, Martin, open the gate and run the obstacle course.
I co?
Go, go, go!
Przechodźmy sobie po prostu do dalszej akcji. Nasz trening kontynuujmy.
Martin, good to see you. They got your
Pan Elder.
Move it, ladies! This is
targets here too, huh?
O!
not your Aunt Fanny's dance!
No i dobra, mamy pierwsze wyzwania.
Jump over 'em! Come on, Elder, get the lead out!
<laughs> Czyli no jak widzicie.
Not bad. Now hit the dirt and crawl forwards under the barbed wire.
O Boże, kładzenie się pod kontrolem to nie, to kiedyś to tak się grało. Ale bardziej chyba jestem przyzwyczajony do kucania pod kontrolem właśnie, aniżeli pod C, jak w tym wypadku.
Sergeant, fire up those machine guns! Out of rounds, boys.
No wiecie, jak to było w tych starych kodach.
Reload! Stay down!
Kiedyś to nie było nic dziwnego, a teraz no się wydaje takie nienaturalne.
Climb these ladders, privates! Let's go, let's go, let's go! Private Martin, proceed through that door. Sergeant Moody's gonna take you through weapons training. The rest of you ladies, stay right here.
No i idziemy na trening, kurczę, obsługi broni.
Eyes up, Private. I'm up here, in the observation tower. To get more ammo, grab it from any loose weapon of the same type you are carrying.
I mamy co? M1A1 Carbine.
Fire 6 more rounds at your target, in different stances and while moving. You will be more accurate while not moving, and in crouching or prone positions.
No, to także sobie przelecimy na szybko tutaj przez ten tutorial.
These skills could mean your life.
Jak widać.
Turn to the left, move to the fence, and fire 2 rounds at your target. All right, I hope it's clear to you that you will be more accurate while aiming down the sight.
Szybkie szkolenie, snajpereczka. Wiadomo jak jest.
Unless you you can only carry 2 weapons, besides your sidearm and grenades. Take a few steps.
While aiming down your sight, you're going to move slowly.
No. <laughs> Uczą nas tu podstaw, wiadomo, nie? Zmienianie broni, przeładowanie i tak dalej, jeszcze granaty.
In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon.
I to jest akurat tutaj najgłupsze w tym kodzie, bo te granaty się zachowują tak, wiecie, tak...
Melee attack. Try it with your Thompson.
No tak inaczej niż byłbym przyzwyczajony.
Don't fool around, kid. This is for real.
I mamy apteczki, które no wiadomo, tutaj w kodzie jedynce były apteczki.
Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it.
I no mogliśmy się podczas misji wyleczyć, ale zrezygnowano z tego w naszych kodach.
Don't be a hero. They will save your life. Our last station will be explosive.
Możesz się zamknąć.
Pick 'em up, partner.
W dalszych kodach zrezygnowali z tego na poczet po prostu odnowy HP przez regenerację, co było dużo przyjemniejsze.
That's a lot of firepower there. Treat it with respect. That stuff doesn't care what it blows up.
I te weterany były dużo prostsze niż tutaj, bo uwierzcie mi, weteran w tej grze był ultra ciężki.
Note that a stopwatch has appeared. This will tell you how much time you have to get your butt out of there before it's blown off.
A jeżeli mi nie wierzycie, to sobie wejdźcie na kanał. Drugi mój w opisie, gdzie sobie platynujemy gierki i zobaczycie, że nie było kolorowo. Dobra. Pierwsza misja przegadaliśmy sobie, także ruszmy dalej.
Baker Company, listen up. This is the big one.
Przenosimy się 2 lata w przód.
Operation Overlord, the air and seaborne invasion of Normandy.
I operacja Overlord.
On H-hour D-Day, seaborne infantry will attack 5 beaches codenamed Utah, Omaha, Gold, Juno, and Sword here on the coast of Normandy. Utah and Omaha beaches will be attacked by 3 of our infantry divisions. At the same time, 2 British and 1 Canadian division will hit Gold, Juno, and Sword beaches. The airborne will be landing 6 hours.
Dobra, nie będziemy się katować tutaj tymi wpisami z pamiętnika, żeby przetłumaczać i tymi filmikami. Po prostu z grubsza chodziło o to, że jesteśmy ekipą spadochroniarzy, no i teraz mamy po prostu za zadanie się przedostać do pewnego spota. No i możemy sobie opcjonalnie z kolby zarąbać niemiaszka, nie? I musimy po prostu powiadomić naszych, że mogą bezpiecznie wylądować. Znaczy bezpiecznie, tutaj na pewno na terenie wroga nie będzie to jakoś bezpieczne ultra, ale wiadomo. Także musimy po prostu się przedostać dalej i postawić wskaźnik. Dzięki czemu nasze samoloty nadlecą, zrzucą naszych kompanów. Nie no, ale to tutaj będzie ultra przyjemne tak w porównaniu do... Kurde, ja poproszę tego Garanda, bo Garandzik to jest jednak, moi drodzy, broń. Sobie po prostu będzie dużo przyjemniej niż na tym weteranie, no bo na tym weteranie to była po prostu, wiecie, łapcie granata. No. Jak widzicie, tutaj praktycznie każdy przeciwnik nam będzie dropił apteczki, także jeżeli się zranimy, nie będzie problemu, się jakoś wyleczymy, nie? Także procedujmy, tutaj rozstawmy. Tam oczywiście niemieckie posiłki lecą, bo już usłyszeli, także będziemy mieli nie lada towarzystwo. No i sobie poczekajmy na naszych, nie?
Jak widać, samoloty lecą, spadochroniarze lądują i zaczynamy, moi drodzy, akcję. Przejmowanie, kurczę, tutaj, prawda, Francji. Bo Normandia to jest chyba teren francuski, nieprawdaż? O, ale pierdolło. No i jak widzicie, HP troszeczkę dosłownie straciliśmy, ale no to w porównaniu z tym, co się traciło na weteranie, to to jest nic. Zresztą patrzcie, jest apteczka, się od razu uleczymy. Mamy full HP i się nie ma co przejmować. Bo w tym wypadku, jak sobie przechodziłem to na weteraniku, to już w tym, moi drodzy, momencie ja bym nie żył tak, nie wiem, z 10 razy, bo na weteraniku wystarczy dostać dosłownie, patrzcie to, na weteranie wystarczy dostać dosłownie dwa strzały z kara i no i cię nie ma, nie? Także z pełnym HP, z powodzeniem sobie kończymy level. I lecimy dalej. Myślę, odcineczki tak po pół godziny, czyli podejrzewam, że to Call of Duty się zamkniemy w 6-7 odcinkach maksymalnie.
All right, guys, get set to move.
No ale wiadomo.
On my command.
Będziemy próbować to jakoś sobie szybko w miarę przechodzić. O właśnie, jeszcze taki feature, który był tylko w tym kodzie pierwszym, że mieliśmy trzy bronie, bo mieliśmy zawsze pistolecik przy pasie, a poza tym dwie bronie, które mogliśmy sobie trzymać.
Let's go, let's go. MG-42, hit the dirt! Suppressing fire on the 42!
Tam jakiś samolot, kurde, spada. O dobra, tam mamy...
Grenades in those windows! Down, damn it! Stay down! Martin, help clear that building!
Dobra i czyścimy te budyneczki.
Good job! All right, guys, we're moving on.
O, granaciki sobie zbierzemy pewnie. Myślę, że będziemy sobie grali z moją amerykańską domyślną bronią. <laughs> Zaorajmy sobie Niemców.
Get that gunner on the half-track and let's go! Everybody move! Come on!
Na półciężarówce jest gunner i czego?
Good job, son!
No i tyle z tego Niemca było, nie?
Squad, move up! Go, go, go!
Lay down a base of fire.
O, wiecie co, nie, no kara sobie nie odmówię, bo z tym, kurczę, uwielbiałem grać, jeśli chodzi o Call of Duty.
Fire!
Fire at will.
Rzucę tam najdanie.
Martin, take the left flank. Clear that building. Move it.
Squad, base of fire.
No i mamy. Czyścimy level po level. <laughs> Ten na nich wyleciał, oni nic. W ogóle nie zareagowali, mam wrażenie.
Base of fire! Shift right!
Ale to jest właśnie typowi niemieccy żołnierze. Zawsze albo z MP40, albo z karem 98K.
Squad, base of fire.
Ja tu się nie pierdzielę, moi drodzy. Po prostu ich oramy jak leci. Quickscope'y sobie możemy trzaskać. I patrzcie to. Możemy tak od boku zaorać sobie tutaj bezproblemowo to działo i nie ryzykujemy w ogóle straty HP ani niczym. Ale to już, moi drodzy, są takie dzikie taktyki, które sobie odkrywałem za dzieciaka.
Martin, plant your explosives and take that Flak Panzer out.
Że wiecie, no tą grę się przechodziło, nie wiem, w ciągu miesiąca się kampanię Koda się przechodziło, nie wiem, tam z 5-6 razy tak po prostu, bo się lubiło, nie? I ja sobie na przykład lubiłem dawać challenge, że na przykład jedną kampanię przechodzę tylko na te karabiny takie, drugą, że na przykład na pistolety tylko leciałem i tak dalej, wiecie, takie challenge sobie dawałem, nie?
Base of fire, this position.
Wiecie, jak jest. I tutaj mają FG42, czyli najbardziej OP broń w tej grze.
Kurde, tankowaty. Dobra, i patrzcie, i sobie weźmiemy zamiast Thompsonika gdzieś tutaj, o, mamy FG42. I to jest z tego stylu broń, że po prostu mamy taki, o, celowniczek, mamy magazynek taki 20 ammo i broń, co by nie mówić, zabija na strzała. Jak widać na załączonym obrazku. Jest to dosyć rare używana broń przez Niemców, także sobie zawsze jak będziemy ją widzieć, to sobie na pewno ją zbiorę. No bo kurczę, mieć tą broń, a nie mieć, no to są dwie różne rzeczy. No dobra, i musimy jeszcze...
Work your way toward it!
Oj, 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 zadyma.
Explosives, go! Stand back! Fire in the hole!
Dobra, gin tam. <laughs> Gin tam od wybuchu, frajerze. No i zajęte. Misja wykonana. I wiecie, co jest śmieszne? Jak nagrywałem to sobie na live'ie, to w tym momencie mieliśmy już odcinek 30 parę minut, a teraz mamy 15.
All right, fellas, take five, but listen up.
Także no ewidentnie widać, że jest, kurczę, trzeba
We'll hold this place till reinforced, but this is just one tiny village in a foreign country full of them, so our work has just begun.
było grać ostrożniej, nie?
For those of you who've seen your first action, welcome to the big time. For those of you who've seen it before, trust me, you ain't seen nothing yet. We'll redeploy those German machine guns, setting up a defensive perimeter. Keep your guard up and your buddies in mind. Good work.
No, next level. I teraz, moi drodzy, się będziemy bronić w tym miasteczku.
Off the streets, mortars!
I to jest jakiś Église Świętej Marii. Saint Mary Église. I patrzcie, to on ma bara. Ja bym bardzo ten karabin chciał posiąść, tylko że no...
All right, the mortars are taking a break.
A wiecie co, sobie weźmiemy chyba Thompsona.
Johnson, go have a look.
Jak już mamy ten kurczę karabin, to sobie weźmiemy tego Thompsona.
Right, Captain.
Patrzcie. Nie, Johnson!
Damn.
I tam nadjeżdża czołg, którego się będziemy musieli... Zginąłem. Nie spodziewałem się, że zginę. Nie będę kłamał.
All right, the mortars are taking a break.
No to dobra, może tego Garanda.
Johnson, go have a look.
Trochę podpuszowałem za bardzo, się poczułem już, moi drodzy, zbyt nieśmiertelny, nie?
Right, Captain.
Nie, Johnson.
Got him. Damn.
We got company! Tiger moving in from the east!
Behind you!
No to zajebiście, że za mną, no.
That's a tiger! Spartan, get a Panzerfaust and take that mother out!
Kolega się chyba poczuł. Dobra, oddawaj mi amunicję chociaż. Dobra, i musimy rozpiżyć po prostu w drobny mak teraz tygrysa, a to jest chyba tygrys tam. O kurde. Może tu spokojnie, bo widzę, że trochę ich tu jednak jest. Nie pamiętałem, że ich się aż tylu respi tutaj, no ale dobra. Ja, to jest ewidentnie tygrys. Bum. I nie ma tygrysa.
Spartan, back up the church with me! The rest of you, hold this position!
Weź mi tu MP40 pożycz, kolego, po prostu. Sobie pozwolę zapożyczyć tymczasowo. Jak widać, to strzelanie takie... Jak zaczniecie puszczać full auto, to nie wiadomo, do czego strzelacie, bo się tak obraz trzęsie. A to wszystko za sprawą po prostu tego ognia, który nam z lufy napierdziela. Także sobie po prostu poprowadzimy takie full auto, że tak powiem.
Pulling back, all right? Don't let down, they'll be back.
Dobra, załatwieni.
Lewis, Franklin, hold the church. Everyone else, follow me!
Apteczki mamy. I patrzcie teraz to. Bierzemy sobie tego Panzerfausta, bo wspomnijcie moje słowo, on się przyda. I to w najmniej oczekiwanym momencie. No ale oczywiście, jak tutaj jako wyjadacz tego koda, ja już wiem, co się będzie działo, więc się nie muszę martwić o niespodzianki, prawda? Dobra, on się już nie podniesie chyba.
Bo ja świetnie pamiętam, że Niemcy lubili robić zawsze coś takiego, że dostawali, ale mimo to się chwilę później podnosili tak z leżaka, nie? Po prostu kończyli leżakowanie.
Pull it back. Let's get out of here. Move it. Go!
Dobra, odepchnięci to możemy uciekać. I jak mówiłem, problemy są. Uuu. No to teraz są faktyczne problemy. Bo się nie udało go zestrzelić na strzała. No ale nie szkodzi. Pójdziemy sobie po prostu po drugiego Panzerfausta. Kurwa. No ale tego postrzału to się nie spodziewałem. No ale dobra. Niemniej jednak, chodźmy wziąć Panzerschrecka. Znaczy Panzerfausta, sorry. I bum. I nie ma.
Nice shot, Norton.
I po sprawie, nie? Dobra, i teraz musi... Oj, Boże, przepraszam, bo do moich zacząłem strzelać przypadkowo. <laughs> Zdarza się, nie? Najlepszym. Tak, i ogólnie tutaj sobie przyjechał kolejny czołg, który, no na całe szczęście tutaj moi zajdą od boku, jak tylko tu podejdziemy. Musieli na nas poczekać, żebyśmy sobie to obejrzeli, jak tutaj profesjonalnie załatwiają ten czołg. Kabum! I teraz musimy dojść sobie do tego miejsca i tu wyjdzie nam koleś, o właśnie. Peter Parker jakiś, kurczę, Spider-Man. Ty, Tom Holland? Ale mruga.
Sir, we just spotted German mortar teams to the south. I say we move in quick and take them out.
Nice one, Parker. Okay, guys, be ready to use any grenades you have left. Put down suppressing fire only if you need to. Do not waste your ammo. All right, let's put those mortars out of business.
Cover me!
Squad, base of fire, this position.
Shot. Powiem tak, zrezygnujemy sobie z tego FG-42 na poczet kara z celownikiem snajperskim.
Bo jednak chyba wolę mieć snajperkę taką w razie W i drugą broń na blisko, niż takie... Niż po prostu broń snajperską i tego, nie? Też w sumie, jakby nazwać te FG42? Czy to jest karabin szturmowy z celownikiem po prostu optycznym? Nie wiem w sumie, jak to nazwać tak konkretnie, no ale wiadomo, o co chodzi, że tak powiem. No i co? Misja z głowy. Tutaj komander zaorany.
Moving! Squad, move up!
No i sobie teraz będziemy jechać samochodem. Tylko gdzie jest Moody? A, bo tam jeszcze jakiś kurde jest. Ach, ten na niego tu czeka w środku, tylko ten się opierdzielał. O, tepnęli się do samochodu i fajnie.
Martin, over here! Get in the car! Okay, Captain. Assuming we get back to battalion in this rolling junkyard, what do I tell them?
Hand this directly to Major Shepard. Tell him Baker Company has secured the town, but won't be able to hold it long if we don't get relieved soon. Got that, Sergeant?
Oh, yes, sir, you bet. We ride through enemy lines in a French tin can. Want to paint a bullseye on it, sir?
<laughs> Yeah, pretty sure that won't be necessary, Sarge. So unless you've got a better idea or a radio that works, carry on. Good luck.
Oh, man, this is nuts. I can't believe we're doing this.
Believe it, unless you sprout wings and want to fly. It's only 6 miles, Private. Just shut up and do your job.
No jo, 6 mile, 10 kilometrów, tak? Tylko no właśnie to jest cały problem, że będziemy się przeprawiać przez sam środek niemieckich, kurde, oddziałów. I tutaj chwilę na weteranie spędziłem. Ale to nie weteran, poradzimy sobie. A mogę się wychylać jeszcze z tego okienka elegancko.
That's a German roadblock. What now?
I don't know. How about you try shooting the bastard? Adios, amigos!
No taka blokada, że tam w sumie wszystkich zabiliśmy, no ale przez wóz pancerny się nie przebijemy tym samochodem. No nie ma co się oszukiwać.
What the hell are you doing, Sarge?
I don't know. Sure hope it works.
Hit it! Go, go, go!
I będę was teraz gonić tym gówienkiem.
Come on, guys, stop us!
Spokojnie, szeregowiec Kingslayer jest tutaj na posterunku. Oj, oj, oj. Trochę dostajemy na dziurę, nie powiem, mamy pół HP. O pierdziele, czołg. A jeszcze go chyba zabiłem nawet. Waflujcie się. I to jest problem.
Hit it! Go, go, go!
Dużo nie brakowało, żeby trafił, co nie?
Oh, hey, great. Good move. Remind me to thank the captain.
Shut up, Elder, and get your ass out! Let's go, Martin! Move it, move!
I can't believe I agreed to do this.
You didn't, remember? You volunteered.
<laughs> Tak, Elder, zgłosiłeś się na ochotnika. Tak powiedział kapitan Moody. Tam jeszcze jeden frajer.
Go, go, go!
Aż nie jestem pewien... No dobra, już jestem pewien, że się złożył. I patrzcie, tutaj sobie kampił. <laughs> O.
Ah! Elder, ever steal a car?
No.
Only when I need one, Sarge.
No to co, panowie, naprawiajcie sobie samochód, ja będę was tutaj krył. Tylko nie wiem, czy chcę przy pomocy tego, czy może przy...
Martin, cover him. Damn it, Elder, hurry up!
Chyba przy pomocy snajpera.
Working, Sarge. I'm working on it.
Quit working and get done!
I'm sorry, Sarge.
No, bo oni są jeszcze z lewej, zapomniałem.
Martin, cover him. Damn it, Elder, hurry up!
Working, Sarge. I'm working on it.
Quit working and get done!
I'm sorry, Sarge.
God forbid, this is on you.
I got it. I got it!
Yeah, but don't get it on me. In the car.
Dobra, panowie, poczekajcie, bo ja tutaj HP potraciłem.
Martin, cover us.
Może się po prostu uleczę, to?
Martin, over here.
Poczekajcie na mnie momencik. Już wsiadam.
Step on it. Get us out of here.
Ale mają dobrego nawet, kurde wam powiem.
I am driving faster!
O, a, bo ten czołg się cofnął.
Turn right. Right up there!
What's it look like I'm doing, damn it?
You mean besides getting us killed?
Nie no, Elder zapierdziela.
Well, hey, you didn't do the job.
Dobra. I teraz to możecie nam, kurde... Możecie nam possać.
We cleared the German lines. You can slow down, Private.
Patrzcie, to jest Robert Kubica.
I said you can slow down.
Oh, yeah, right. Yeah. Sorry, sir.
Right turn, right here.
Yeah, you got it, you got it.
Ale się ostro tak zamachnął, żeby skręcić. Tak kurde, jakby nie wiem. Może to nie skręca tak.
I gotta go report in to Major Shepard and get our orders.
Ty, ale weź tą dupcie ze mnie, co?
Take 5, stay put.
Okie doke, Sarge. What the hell else am I gonna do?
Przysięgam, że nie chciałem go postrzelić, to był przypadek. Ale dobra, moi drodzy, w tym miejscu sobie skończymy. Także pamiętajcie, jeśli odcinek spodobał, zapraszam do zostawienia suba, do zalajkowania na drugi kanał, zapraszam też i na Twitchora. A tymczasem to było na tyle. Na razie i pa pa!